Ziemi tam, jak, i, i gdzieś tam będą, zamykamy ich i wtedy uciekamy.
Tak.
Jak to w tym miejscu?
Jak tutaj, kto, tutaj ktoś jest?
Tak, tak, tak.
Dlaczego tutaj ktoś jest?
No tam, tam jest doktorek!
Czekaj, czekaj. Jaki doktorek? O, o co wam chodzi? Ej, ej, ej.
Tam na samym dole.
Ej, wycieczka!
Dawaj, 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 dawaj,
Stąd!
Bzyku, ogarnij to!
dawaj! Dawaj!
Ej, wy najgorsi
Ej, do góry!
Jaj!
więźniowie!
Nie więźników.
Tu są! Kilofy, kilofy, masz, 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 dawaj, kopiemy.
Masz? Dobra, daj.
Jest koniec, nie, chodźcie tu, chodźcie tu.
Dawaj! Dawaj!
Chodźcie tu.
Dobra, dobra, już nie wiedzą. Nie...
Patrz.
Jak to uciekli? Co ty zrobiłeś, Bzyku?
Nie.
O.
O, o! Wolność! Lamusy!
Widzowie, jesteśmy na wolności, jak widzicie, bo jesteśmy w osadniczym rumie z Palionem, Palionem Królem, let's go!
Jest! Udało się. Padniczy rum.
Tak jest, całą ucieczkę możecie sprawdzić na kanale od Paliona, udało się picnąć z więzienia, no i teraz jesteśmy tutaj, ale musimy się, widzowie, ukrywać. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, wpadajcie na drugi kanał też, bo tam jest codziennie Roblox, a my, no Palion, słuchaj, no ja myślę tak, no musimy przede wszystkim dostać się do naszych domków po jakieś itemki, bo wiecie, wiecie, jak on nas znowu złapie...
Chodź. Ej.
Co?
<laughs> Co jest grane?
Ja! Co?
Kogo to jest?
Co to jest? Co?
Ej, kogo to jest?
Co to jest, stary? Bierz to wszystko! Jaki łup!
Ej, kogo? Kogo to jest?
Jaki łup! Let's go, stary! Co to? Nie, nie wiedziałem o tym nigdy! Nigdy tego nie wiedziałem.
Ej, czekaj, ale ja... Czekaj, zostawmy to na razie, ja bym tego nie brał, bo ja nie wiem, kogo to jest. Jak się dowiemy, to ten.
Ja nie mogę, stary, ale co tu są za itemy w ogóle? Czemu takie itemy są w ogóle pod łóżkiem?
To jest grane.
Ja nie mogę, ile jest sekretów w Palionowie?
Tutaj.
Co jest w ogóle? To, to jest jakaś książka, co to jest? A, dobra, to jest poszukiwanie Palionka!
No, to stare, jak nie wiem, no.
<laughs> To jest jeszcze stary, dobra, słuchaj, wychodzimy stąd, idziemy do naszych domków, ale po cichu. Ciii.
Co tu jest grane? No zaraz, weź się.
Kurde, suńcie się!
O nie, o nie.
Posuwać! Posuwa! Posuwa!
Psyku tu biegnie.
Bzyku! O Jezus.
Halo, jest tu ktoś?
Nie.
Cii.
Kurde, przez nie, no nie wyjdziemy stąd.
Ci, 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 palion, cicho, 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 tu jest!
Halo? Ja coś słyszałem, ty, tutaj wszystko w porządku?
O kurde. Cii, cii.
Halo, halo?
Cicho.
Ty, zie ziemniaki w porządku wszystko? Ja tutaj słyszałem, ziemniaki, pszenice.
Kurde, nie da się wyjść, stary.
Cicho, cicho, cicho.
Widziały, widziałyście kogoś?
Cicho, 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 cicho.
Ziemniaki, pszenice? O, ty owco, ty owco kogoś widziałaś, nie? Widziałaś może dwóch więźniów, co uciekły?
Totalnie cicho.
No, byli tacy.
Ja nie mogę. Dawaj tędy, dawaj tędy, dawaj tędy, dawaj, no, no. Przejdziemy tu? Kurde.
Ja mam plan, czekaj.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Kurde! <gasps> Uciekł.
Dobra, walić. Cicho, cicho, cicho. <laughs> Dobra, walić. Patrz, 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 to wchodzi do tej villager chatki.
Wieśniacy, wieśniacy, wy coś widzieliście, nie? Wy na słowie widzieliście dwóch więźniów.
Dobra, dobra, szybko, ej, chodź szybko do twojego magazynu. Szybko, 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 póki nie patrzę, szybko.
Dobra, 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 biegnę, biegnę.
Co? Byli tutaj?
Ja, ja nie mogę, ja nie mogę, ja nie mogę, ja nie mogę, cicho,
Gdzie poszli?
O nie!
cicho, cicho. Dawaj, dawaj, dawaj.
Zdradzili nas.
Kurde, walone
Villagerzy.
Konfidenci.
wieśniaki, nienawidzę ich, no. Dobra.
Konfidenci.
Dziękuję.
Dobra, jesteśmy ukryci, jesteśmy ukryci.
Łapcie, łapcie ziemniaki.
Jo, nie mogę, stary, ale dymy.
Dobra. Nie.
Ale konfidenci, co jest grane?
Dobra.
Gdzie oni poszli? Gdzie oni poszli?
Equipment, stary, equipment trzeba wziąć.
Czemu to jest różowe? Czemu to jest różowe?
Nie wiem, stary, equipment trzeba brać. Stary, bierz jakiś miecz, byle co. Dobra, miecz. Weź sobie tutaj zbroję, weź sobie zbroję, stary.
Dawaj.
Musimy być w, w razie czego gotowi do walki, nie? Musimy być w razie czego gotowi do walki, czekaj. Jeszcze musimy iść do mnie do chaty po itemy. O, ty masz jeszcze tarczę, ale koks. Kurde, czekaj, słyszałeś to?
Ej, żelazne golemy! Był tu ktoś?
Tu, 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 tu,
Kurde, czemu on idzie tam, gdzie my?
Żelazne golemy, co?
Tu, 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 tu.
Dobra, dobra.
Czekaj, że co, żeby...
Ja!
Że byli tutaj? Jak
Nie
Totalna cisza,
to?
no,
totalna cisza.
Nie, żelazny golemie, to jest
błagam, moje golemy.
Nawet golemy nas wystawiają, co?
niemożliwe. Co ty gadasz? Co ty gadasz? Nie, dobra.
Kurde, ale bez sens.
Ej, wiem, że tutaj jesteście. O, wy dobra, czekajcie, halo, halo. Jest tu ktoś?
No, żałosne.
Ukryj się, ukryj się, ukryj się, ukryj się.
Nie no, golemy, golemy,
Nie, idzie, idzie,
Paweł.
wystawiacie mnie.
idzie tu, idzie tu, idzie tu, idzie.
Paweł, cicho,
Od
Golemy.
cicho.
razu go zabijam, od razu go zabijam.
Golemy. Halo, jest tu ktoś? To ja nie widzę nikogo. Nie ma tutaj nikogo. Ej, golemy!
Cicho.
Zrobiliście mnie w pieroga, co to ma być?
Cicho, cicho, nie, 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 Paweł, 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 cicho, Paweł. Cicho.
Chodź, chodź.
Kurde, stary, czekaj, nie mam w ogóle żadnego ekwipumentu. Dobra, muszę być w różowym, no. Nie mam wyjścia. Zawsze coś. Dobra. Co się stało?
Ej, mam Endermana w wagoniku w pokoju z dirtem.
Co? Gdzie Endermana?
Chodź do mnie, chodź do mnie, chodź do mnie.
Do góry?
Chodź do mnie, chodź do mnie, patrz.
<laughs>
Co jest grane?
Czemu, czemu on ma jeszcze dirta w łapie? Ja nie mogę, jak to wygląda.
Co jest grane?
O Boże.
Ej, czekaj.
Chodź do palenki, chodź do...
Patrz się, on jest obok ciebie.
Do palenki, do palenki, do palenki, do palenki, do palenki, dobra. Masz.
To wygląda tak palionka.
Potrzebuję, stary, teraz, dobra, mam equipment. Tutaj sobie, stary, zrobię zbroję. Pożyczyłem trochę twoich diaksów, mam nadzieję, że nie masz nic przeciwko temu, dobra.
Chill, chill.
Dobra, pa, pa, co mam?
Ej, ty, Enderman!
Tu idzie.
O, o,
Enderman!
Och, co jest grane?
o kurde.
Skąd?
Co ty?
Tu, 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 tu.
Co?
Gdzie teraz mówisz? Gdzie ty jesteś?
Palion, nie jestem pod schodami u palionki. A ty? O kurde, nie mogę być głośno, on tu jest.
Enderman, kogoś widziałeś? Co, obrażali cię? Że masz dirta w ręce?
Cicho, cicho, cicho.
Jak to? Nie.
Czemu każdy jest takim konfidentem na tym palionowie?
Ja nie mogę.
Nie, nie, nie. Dobra, oni gdzieś tutaj są w tym...
Szlak mnie zaraz trafi. Dobra.
Ty, a ty dorszu, ty dorszu w akwarium widziałeś kogoś?
Musimy stąd wyjść.
<gasps> Nie, oni tutaj są?
Ser, chodź tędy.
Na, cały czas tu są? Nie, dobra, więźniowie, chodźcie tu. Dobra, gdzie są ci więźniowie?
Chodź, chodź, chodź.
Ej, ej, ej.
Nie mogę szybciej, ser, nie mogę szybciej.
Palion, Dave, chodźcie tu. Wracajcie, wracajcie. Ej, co jest?
Dobra, dawaj do mnie do domku, dawaj do mnie do domku.
Ej, tu coś jakieś wybija ta szepa. Ej, halo.
Dawaj do mnie szybko. Dawaj, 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 dawaj.
Gdzie wy jesteście?
No zauważy, no zauważy przez okno.
Nie ma szans, nie ma szans, nie ma szans, nie ma szans, nie ma szans. Dobra, dawaj, dawaj, nie mam sekretny pokój, mam sekretny pokój, mam sekretny pokój, dawaj, dawaj. Do sekretnego pokoju.
Ej, widziałem kogoś! Ej, stójcie, stójcie, za- zatrzymajcie
Tam.
Dobra, chowaj się, chowaj się,
się!
Tu trzeba, tu trzeba, tu trzeba, tu wskocz i tam.
chowaj się szybko.
I lewy shift.
Zatrzymajcie się! Zatrzymajcie się! Już, w tej chwili!
Dawaj, dawaj, dawaj.
Jak?
Dawaj, dawaj. Lewy shift w to. Lewy shift w to. Znaczy kliknij w to. Prawym, prawym, prawym! Prawym, dawaj! Jest! Dawaj, wstawaj! Chodź tu. Ja nie
O
Eee, ej!
mogę.
kur... O kurde, o
Co jest?
Stary, o kurde.
kurde, ale co jest grane? Co to za tajne?
O. Stary, ale powiedz, no nie jest tu łatwo wejść, nie? Dobra, stary.
A jak, a jak stąd wyjść?
No się, się, się nie da, się nie da jak w pysk. <laughs> Ale coś wymyślimy. Dobra, stary, po prostu teraz tutaj mamy chwilę na zebranie myśli. Dobra, co się stało? Uciekliśmy z więzienia. Nie wiem, musimy się tu ukrywać. Nie wiem, co my tutaj w sumie będziemy robić tyle czasu, ale słuchaj.
Ale stary, on nas będzie poszukiwał wiecznie. Musimy się jakoś przyznać i go przekonać, to jest bzyku.
Ale co? No nie, no. Ej, on tu jest gdzieś, cicho. Cicho, cicho.
Co?
O kurde!
Co?
Schodzi tu do nas.
Jak schodzi? Jak schodzi?
Schodzi.
Co ty?
Schodzi, no schodzi, no schodzi.
Aaaa!
Ej, ej, stop!
Kurde! Kurde,
Nie!
Stop, stop, stop!
nie! Nie! Nie!
Co to ma być? Co to ma być?
Nie!
Przepraszam. Halo.
Dobra, chwila. Jesteśmy uzbrojeni.
No. <laughs> A ja też.
No, no, a nas jest dwóch, a ty jesteś sam.
<laughs> Ale nas jest dwóch, a ty jesteś sam. Wiesz, że wygramy te P V P.
Ale ja mam z... Tylko, że ja mam złote jabłko i pełną diamentową zenchantowaną zbroję, a ty masz siekierę żelazną, a ty masz diamentowy mieczyk.
Ale wiesz, że jesteśmy lepsi w P V P od ciebie, nie?
Oj, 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 nie wydaje mi się. Dobra, co to ma być? Nie, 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 chwila, ja chcę, ja chcę wszystko od początku dowiedzieć się.
Marek! Marek! Marek, widzowie się nienawidzą. Masz teraz okazję, żeby się zreputować, Marek. To jest twoja jedyna okazja, żeby wrócić na dobre tory.
Ja faktycznie, masz rację.
Nie wydaj nas, Marek.
Ej, w sumie mam was nie wydać.
Widzowie, Marek, co ty masz do stracenia, Marek?
Błagam.
Widzowie cię wyzywają, nienawidzi cię każdy.
No.
Marek.
Nienawidzą mnie, to jest prawda. Widzowie, widzowie myślą po prostu o mnie najgorsze rzeczy, ale wiesz co?
Prawda.
Mówisz, mówisz, że ten, mówisz, o ty!
Mają osłabienie
Wow, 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 nie, nie, nie.
No uważaj, uważaj sobie, uważaj sobie.
przeciwnika. <laughs> Nie, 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 nie,
Nie. <laughs>
No, wiesz, z kim masz do czynienia, uważaj sobie lepiej, uważaj.
dobra, dobra, ja, ja nie podnoszę ręki, ja nie podnoszę ręki, obiecuję, ja nie podnoszę, ale bo chcę się dogadać.
O.
Marek, widzowie cię nienawidzą, tak?
O.
Wiemy, na czym stoimy.
Nienawidzą mnie, nie cierpią mnie.
Tak.
No, dlatego musisz to zrekompensować.
<laughs> Więc dlatego Marek, Marek, musisz to zre, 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 zrekompensować to.
Daj nam spokój już z tym więzieniem.
Y musisz być totalnie cicho. Nie możesz się temu nic powiedzieć, że my, że my, gdzie my się znajdujemy, rozumiesz to? To będzie nasze miejsce, to będzie nasze miejsce, gdzie my będziemy się, ale nie możesz nic temu powiedzieć.
No dobra.
Słuchaj, daj mi jakąś książkę, daj mi książkę, masz książkę jakąś? Książkę.
No, mam książkę, no.
Potrzebna książka, bo Palion, no ogólnie my tutaj to miejsce musimy rozwinąć, rozumiesz? To jest tajna baza, no stąd się nie da wyjść.
Stąd wyjść.
<laughs>
<laughs> Jak się stąd nie da wyjść? Naprawdę tajna baza bez wyjścia?
No tak, bo ona jest tak tajna, że aż się nie da z niej wyjść.
Ja nie mogę.
W ogóle jak ty tutaj wlazłeś? No halo! Co to kurde ma być?
No i zobaczyłem jakiś tego, że generalnie no dużo konfidentów mamy na Palionowie.
No.
Wieśniacy mi powiedzieli, gdzie się znajdowaliście.
Dobra. Trzeba to zrobić tak, no.
Żelazny golem.
Nic innego nie zrobimy, no. Trudno.
A widzisz, tu jest ten wieśniak. Pa, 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 czekaj, czekaj, czekaj.
Kurde.
Ej, proszę mnie tutaj nie, nie ten. Pa, tu jest, tu masz
Jaki więźniak?
Jaki wieśniak.
wieśniaka u siebie. Pa, o widzisz?
Co jest grane?
Ten wieśniak mi powiedział, że właśnie, no ja widziałem tutaj, jak oni szli tutaj w boku, chyba Paliona widziałem.
Co? To ja go nie widziałem. Nie widziałem go. Ale kurde, konfident.
No, ale ten wieśniak był tutaj.
Postaw tu crafting. To, to, kto, ktokolwiek go zajumał.
E, już, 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 gdzie crafting tu?
O. Tu był.
I uwaga, trzeba tu, trzeba tu.
A ten próbuje tą bazę naprawić nadal.
A, jeszcze schodki, i schodki, schodki jeszcze jakieś.
No
<laughs>
Dobra, o, ale jest naprawiona.
nie wiem, no bo, no bo kurde, no żeby, no żeby było tajna, no.
Nie, nie naprawiona. Patrzcie, te, teraz.
Dobra, no i tyle z mojej tajnej bazy. Zawsze zrobię coś fajnego i mi ktoś coś, dobra, trudno, no walić to.
Nie no, patrz, już jest naprawiona, naprawiona jest już ta tajna baza, zobacz se.
A wiecie w ogóle, że...
Każdy, każdy już wie, że tam jest tajna baza, no.
No, no właśnie, no kurde, to już jest lekki przypał.
Nie no, nieprawda, nie każdy wie.
No właśnie, nie mówcie tylko, no w sumie nie mam już komu powiedzieć.
Jest Jetlagowi, Jetlagowi nie można powiedzieć.
Dobra, Marek, jako że już mamy, Marek, jako że już mamy sojusz, tak? Chodź, porozmawiamy, Marek.
Znaczy sojusz, no właśnie musimy...
Sojusz, sojusz.
Ale, ale wiecie co, to nie jest dobry pomysł, bo to sojusz.
Dobra, Marek, zrobimy tak, słuchaj, dzisiaj bądź cicho, dzisiaj ci nic nie damy, ale jutro ustawmy się na negocjacje, jutro ci zapłacimy odpowiednią kwotę i po prostu będziesz naszym Policjantą, nie konfidentem, rozumiesz?
No. <sighs>
Będziesz gitem.
Nie, no ja, ja tu nie chodzi już o pieniądze, słuchaj, tutaj chodzi o...
Będziesz wtedy sztywnym gitem, no serio. Dobra, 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 inaczej.
Chodzi o to, żeby nie być sześćdziesiątą.
Przepiszę ten dom, ten tu mój dom na twoją własność, jeżeli nas dzisiaj nie wydasz. Cały ten dom.
Nie, ale to słuchaj, ale, ale to nie chodzi o rzeczy materialne, tutaj chodzi o coś więcej.
Nie masz teraz gdzie mieszkać, nie masz teraz gdzie mieszkać. No ale właśnie, no jak, jak nie...
Ja wiem.
O, idealne to jest, idealne.
Jak, właśnie, z tego przerobisz jak chcesz i będziesz tam mieszkać. Marek, jak nie będziesz, jak teraz powiesz coś Yetiemu, to jesteś największym
No.
Zgódź się, zgódź się.
konfidentem.
No przecież jesteś naszym przyjacielem, a twoje, a moi, nasi widzowie będą cię znowu bardzo lubić.
Nie, no okej, dobra.
No właśnie, ma, właśnie, widzowie, właśnie, widzowie, Marek nas nie wyda, a wy wracacie do lubienia Mareczka.
Dobra, niech wam będzie.
O, o, o,
Okej, okej, dobra, powiem w ten sposób. Nie wydam was w porządku, nie wydam was tym razem.
o.
Już mam nadzieję, no.
Ej, pytanie, od kiedy można lilię na lód położyć?
Ja, co? Ja, jak, ja, jaką linię?
Nie, bo one zamarzły chyba, mi się wydaje.
A, bo to jest zamarznięte, no właśnie, no właśnie, to jest zamarznięte. Dobra, chwila, chwila, Marek, Marek, ja, ja ci, Marek, spiszę, pa, ja ci spiszę fake wiadomość od nas do Yetiego i ty ją przekażesz Yetiemu, że niby my to napisaliśmy i to będzie taki fake i on się w to wrobi i dzięki temu będziesz miał z nim spokój i, i wiesz, i że niby, że niby działasz i on cię jeszcze pochwali, pa, napiszę ha, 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 he, tutaj Deyv, Deyv i Palion, jesteśmy teraz w wieży Yetiego, jest, jest nam bardzo ciepło, S walić policję, a
Dzisiaj, dzisiaj wam z... No dobra. No dobra.
<laughs>
Palionowie i <laughs> Yetiego. No bez tego mogłoby nie, no bez tego ja bym tego nie napisał, to by nie uwierzył, że to nie my, prawda?
<laughs> Nie no, piękna, piękna.
No, no, zobacz, no i patrz, no i masz teraz ściemę do Yetiego, że, że wiesz, że Yeti nie będzie mieć do ciebie problemu, a my mamy spokój, możesz, no dobra, przepiszę ci ten dom, dobra, to jeszcze chwila.
No, no. Nie musisz, nie musisz, ale pomyślimy jeszcze.
Nie?
Ustalimy jutro wszystko co do tego, do szczegółów.
Marek, jutro, jutro bite negocjacje, mam nadzieję, że, że wiesz, że się dojdziemy do konsensusu.
Okej, więc ja powiem w ten sposób. Uważajcie na siebie, ja bym tak nie biegał po tym Palionowie, bo ten Yeti tutaj naprawdę cały czas chodzi.
Będziemy się chować, będziemy, będziemy uważać, no.
Ja, to się udało! Policja jest po naszej stronie!
Jest!
Wa walić Yetiego, a nie policję!
Jest! Jest!
Policja jest sztywnym kitem!
Koniec więzienia, koniec więzienia, trzeba się przebrać, koniec więzienia.
Tak, trzeba się przebrać. Kurde, widzowie, to jest to.
O tak, musicie się przebrać, no, to jest ważne.
Dobra, dobra, dobra. Dobra, no to Marek, miłego wieczoru, Palion, chodź, chodź, chodź jeszcze do mojego domku. A ty, Marek, no trzymaj się, trzymaj się, Marek, dogadamy
Trzymajcie się, uważajcie na siebie,
Na razie.
się jutro.
kryjcie się tam.
Słuchaj, stary, ja to bym mu w ogóle, kurde, no wiesz, on jest naprawdę git, ale te wszystkie rzeczy, jak nas traktował w więzieniu, ja bym tego nie odpuścił, słuchaj, no to wiesz, trzeba być pamiętliwym.
Ale ja myślę, ja myślę, wiesz, jak jest w bzyku, on był do tego zmuszony, on się <laughs> zgadzał na to.
A tego konfidenta, za tego konfidenta, kurde, w życiu już walić, kurde, konfidentów.
Tak! Dobrze mu tak, dobrze, dobrze.
Śmierć, no, nie może tak być. Dobra, no to zobaczymy, jutro przekonamy Mareczka. Wy widzowie, pamiętajcie, subskrybujcie wszystkie kanały i bądźcie po prostu na bieżąco, bo teraz ucieczka z więzienia się udała, jesteśmy wolni, tak? Już nie wrócimy do tych czterech, kurde, brzydkich krat. Do zobaczenia, moi drodzy.
Nigdy! Czterech ścian,
<laughs> Czterech ścian, brzydkich krat, widzowie, do zobaczenia jutro.
Na raziko.
Trzymajcie się, siemano.